Cześć, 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 witam Was serdecznie. Dzisiaj miałem to zrobić w sobotę, że tak powiem, ale dzisiaj dostałem dwa urządzenia HP 2050, HP 2545. Są to urządzenia, które były jako gifty z różnych tam sieci przy zakupach, przy podpisywaniu umów. Drukarki owe wydrukowały tylko i wyłącznie jeden cykl atramentu, nawet może i nie, są tam oryginalne, ale ważność chyba 2050, o ile dobrze kojarzę, zaraz zobaczycie, będzie 2015 rok, a 2000 tracił wkład, a 2012 rok był chyba któreś z tych urządzeń, nieważne. Są to urządzenia, które wydrukowały tylko i wyłącznie jedne zbiorniki z atramentem, nie więcej. A co klient chce? Chce, żeby chociaż uruchomić, bo teraz więcej drukuje i zobaczyć, czy da radę to jakimś tańszym kosztem zrobić. Więc zobaczcie. Bardzo stara drukarka jest 2050, też był jako gift. Jest to zużyty jeden wkład. Zrobimy tak. Ja wsadziłem kartki, przetarłem tylko rolki i zobaczymy. Na pewno to jest wyschnięte jak wiór, jeżeli to ileś tam lat leżało. A ja postaram się zrobić z tych głowiczek, z tych tuszy tak zwanych coś, co jeszcze ewentualnie zadrukuję. Bo kupić można zawsze, bo te tusze są dostępne. Tutaj, o ile dobrze pamiętam, są tusze o symbolice 650. No nic nie ma, bo to ksero chciałem tylko zrobić. Tu są kartki. Chciałem ksero machnąć, zobaczyć, czy coś wypluje. To jest oczywiście z drugiej strony była kartka, jest pusta. Dobrze, to teraz tak. Oznaczenia w tym urządzeniu tuszy to jest dokładnie 650, czyli bardzo popularny wkład. Bardzo popularny, oryginalny oczywiście, ale ważność tych tuszy skończyła się w 2015 roku, czyli no, one dość długo poleżały. Natomiast w tej drukarce wkłady o oznaczeniu jakim? 301. Ojej, tragicznie one wyglądają. 301, data, żeby się wyostrzyło, no dalej, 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 bo ja sam nie widzę. 2012? Dobrze? Tak, 2000, słuchajcie, 12. No to mamy, słuchajcie, dwa komplety atramentów, 650, 301 w obydwu drukarkach, które zużyły tylko te pierwsze setupowe wkłady, które były tylko i wyłącznie przy zakupie drukarki. Akurat te drukarki były gifty, czyli dostali klienci je za darmo. Ja teraz już myjnię ultradźwiękową załączyłem, spróbuję je wypłukać i spróbuję po prostu napełnić atramentem i zobaczymy, jaki będzie efekt następny, jeżeli ja je napełnię. Czy po takim długim czasie da radę coś zrobić. Pierwsze co zrobię, to słuchajcie, to je tylko i wyłącznie, mam nadzieję, że będziecie widzieć, ja pójdę razem z Wami do mojej pieczary. Tutaj, co bardzo nie lubię wchodzić.
Ale wyłączyłem, słuchajcie, w międzyczasie prąd z myjni. Spróbuję niewysokich zakresów, żeby się nie przepaliły te wkłady. Niech one sobie tutaj posiedzą jakiś czas. Spróbuję je napełnić i zobaczyć, jaki będzie efekt. Dam na dłuższy czas, częstotliwości może podkręcę tak na i ta kiszka, i ta kiszka, połowa zakresu. No i zobaczmy, co się będzie działo. Niech się ładnie tutaj gotuje i smaży. Wyciągniemy je za jakieś 5-10 minut, zobaczymy, jaki będzie efekt. I włożymy, oczywiście wcześniej spróbuję napełnić, zamontujemy w drukarkę i zobaczymy, czy zadrukują. No i sam jestem ciekawy, bo one bardzo długo stały. Także zapraszam za chwilę, zobaczymy, co będzie dalej. No dobra, słuchajcie, minęło jakieś 15 minut. Ja to wszystko wyłączyłem. Teraz spróbuję to wyłowić. Zobaczymy, jaki będzie efekt tego mycia, tego prania. Na odbiciu coś tam już widać, czyli wypłukać się wypłukało. No ja teraz je wszystkie wyciągnę, ściągnę naklejki i każdy spróbuję napełnić i pójdziemy do drukarki, zobaczymy, <laughs> jaki będzie efekt. Czy to coś da. Tym bardziej, że te wkłady są naprawdę, słuchajcie, stare. Z czarnymi nie ma takiego problemu, one raczej często, nawet jak długo leżą i są oryginalne, to ładnie zadrukują. Natomiast problem jest z kolorami, bo która z cela jak wyschnie, to przekłamuje później kolory. No nic, to jest test i zobaczmy, jaki będzie efekt. Co uda nam się zrobić. Tym bardziej, że ten to już ma bardzo dużo lat. 2012 to jest 7 lat. Dobra. Pierwsze co zrobię, może jakoś tak Was spróbuję tutaj przesunąć. Zacznijmy od kolorów, to jest temat bardziej ambitny. 301. Naklejkę sobie pozostawię na później. Kolory widać. Niedużo, bo nie wiem, jaki będzie naprawdę efekt. Dobra, żółta barwa jest. Czerwona też. Niebieska też. Ja tą naklejkę na razie przykleję, żeby ona mi się gdzieś tam nie podziała. Teraz wezmę, gdzieś potrzebuję. Jak już cieknie spodem, można powiedzieć, że drożność jakaś jest. Ja spróbuję to pod ciśnieniem odessać ten nadmiar i zobaczymy, czy da nam to coś.
To jest taki efekt. Słuchajcie, no najgorzej to myślę, nie. Niebieski jest do bani. No to jest 301, no to 7 lat ten wkład ma. Ja jeszcze go spróbuję, chociaż nie, wyłączyłem już. Spróbuję większego podciśnienia użyć, żeby jakoś ten atrament spróbował się wydostać. Ale jest lepiej, słuchajcie. No dobra. Czerwony jest kiepski. Jeszcze spróbujmy. No ale z czerwonym myślę, że nie będzie tak łatwo. Dobra, zostawmy ten. Zostawmy 301. Zobaczymy, jak ona się w drukarce zachowa. Atrament na pewno w 301 jest. Teraz jedziemy dalej. Mamy 650. Ona jest nowsza od parę lat. Z tym może być mniej problemu. Pod kątem dajmy jej tylko tyle, więcej nie. Dobrze. I niebieski. Powinienem rękawiczek użyć, bo później do niedzieli to ja się nie domyję. I Franek będzie do mnie mówił, że tata pisiał. A tata nie pisiał, tylko próbował coś zrobić. Dobra, teraz odessam ten. No z tym może być mniejszy kłopot, słuchajcie, bo na samym odbiciu już widać, że jakieś barwy się przeciskają, ale tak jak wspomniałem wam wcześniej, w kolorach jest dużo większy kłopot. Są nabite, zobaczymy, jak one się zachowają w samej drukarce. Natomiast czarny, czasami tej naklejki nie musicie ściągać, bo w większości przypadków albo na środku jest otwór, albo w tym miejscu tu z jednego narożnika. Tu też postaram się nie wciskać aż tak dużo, bo też nie wiem, jaka będzie jego, w jakiej kondycji on jest, a patrząc na to, że on miał 7 lat, ten ma 5 lat, to może być różnie. Dobra, jeszcze tylko został nam czarny 650. Dobra. Nie chciałbym za dużo czasu marudzić przy tym. I teraz spróbujmy je odessać. Tak jak wspomniałem, sami zobaczcie, no, z czarnym nie ma problemu. Bynajmniej 650. A oj, oj, oj. A z czarnym, no z czarnym 301 jest problem.
Chociaż nie. No, czarna 301 jest w porządku. Dobra, słuchajcie. Idziemy do... Dobra, jestem ponownie, musiałem to wszystko przepiąć, ale już sprawdzamy, jaki jest efekt, słuchajcie. Bo ja sam nie wiem, co się wydarzy teraz. Tylko muszę się uzbroić tutaj w ten mikrofon. Dobra, to teraz tak, 650 na swoje miejsce do tej drukarki. Kolorowa czarna. 301 po napełnieniu. Nie spodziewam się, słuchajcie, żadnych szaleństw. Tu jest coś brudne jeszcze. O, coś będzie, słuchajcie. Nie spodziewam się żadnych szaleństw, tym bardziej, że ta drukarka więcej stała niż drukowała. A ta to jest w ogóle już bardzo stara. Ale nie wiem, czy widzicie? O kurde, kurde, chodźcie. Bo urządzenie <laughs> na wkłady 650 zaczęło drukować. Co prawda, no z kolorem nie ma się co dziwić. Słuchajcie, kolor jest do bani, no ale ten kolor, liczyłem się z tym, że będzie beznadziejny. Natomiast jeżeli chodzi o czarny, to jakiś progres jest. Natomiast no jest. I to wydruk testowy, jeżeli chodzi o kolor czarny, można powiedzieć, że jest do przyjęcia. Mam tu jakąś kartkę, może byśmy kserokopię zrobili. Tak wygląda test wewnętrzny w pojemnikach, który leżał 5 lat. Oczywiście nie spodziewałbym się z rewelacyjnego koloru. Tutaj mamy czarny. Ja zrobię może jakąś kopię. Mam tu jakąś kartkę i spróbuję wyłączyć ten test, a zrobimy kopię czarno-białą, bo z koloru to i tak wiedziałem, że nie ma się co spodziewać. Robimy kopię czarno-białą z wkładu pięcioletniego. No jeżeli chodzi o kopię czarną, to widzę, że sobie doskonale daje radę. Czyli 650 pięcioletnia jak na chwilę obecną wygrywa. Wkład 5 lat, wywibrowany, jeżeli chodzi o kolor, natomiast jest kiepski, ale to było do przewidzenia. Zobaczmy teraz, założyłem 301 w tą drukarkę i czy ona jest w stanie zrobić nam jakiś test. Widzę, że tak. I zobaczmy, jak test wygląda w tuszy 301. Test zrobimy zaraz ksero, czarno-białe. Tu też widać, że kolor jest kiepskiej jakości, chociaż tutaj chociaż niebieski się wyciska. Czarny w podobnym temacie.
No z kolorem jest zawsze ciężej, zwłaszcza po tak długim przestoju, jak ten wkład, jego ważność minęła w 2012 roku. To jest test wewnętrzny drukarki HP 2050, co leżała, można powiedzieć, 7 lat. Ja teraz, słuchajcie, sprawdzę jeszcze dla Was, jak będzie wyglądała kopia czarna, bo kolor sobie daliśmy spokój, a tu jest jakaś kartka. I zobaczymy, jak zrobi kopię. No, kopię widzę, że sobie też radzi dobrze. Kartka była brudna, nie patrzcie na te krople. Dobrze. 7 lat stał, pojemnik napełniony, tutaj nie dodrukowuję, ale przesiejcie to troszeczkę, bo to był tylko i wyłącznie test, a tutaj 5 lat pojemnik stał. Kolory w obydwu przypadkach do bani. Czyli wnioski. W jednym i w drugim przypadku udało nam się zrobić coś z wkładami, czyli czarne będzie drukował po napełnieniu, po wymyciu w ultradźwiękach, bo jest tego efekt. Jest kserokopia czarnego w dobrej jakości w jednym i w drugim przypadku, natomiast kolory są do bani. Kolory generalnie tak długo stać nie mogą. No to są jedyne wnioski. Dziękuję za Twój czas. <laughs> Trochę mi to zajęło, ale no niestety trzeba było sprawdzić. Kolory będą do wymiany, czarne, natomiast drukować będą. Sami widzicie, dobrze. Tutaj 5 lat, tutaj lat 7 i drukarki też są do dalszego użytku. Dziękuję za Twój czas, ja lecę dalej. Miało być krótko i było długo. Dziękuję, <laughs> cześć, do następnego. Miłego weekendu przede wszystkim, bo się zbliża dzisiaj piątek, jutro sobota, a jak będziesz oglądał, to jutro dopiero, jutro to opublikuję, bo się po prostu nie zdążę. Dobrze, uciekam, nie zabieram Twojego czasu. Dzięki, cześć.